Piknik pod Platanami to już szczecińska tradycja. 3 czerwca kilkadziesiąt organizacji charytatywnych, fundacji oraz stowarzyszeń prezentowało mieszkańcom miasta swój dorobek, a także zakres działalności, jaką codziennie wykonują dla miasta. Szczecin stara się wspierać organizacje pozarządowe, to od nich bowiem często zależy sprawne funkcjonowanie miasta i docieranie do osób potrzebujących.
Te organizacje pozarządowe są ogromną grupą podmiotów, które wspierają miasto w realizacji zadań publicznych. To jest na obecny rok kwota około 20 milionów złotych, które organizacje otrzymują w formie dotacji i realizują zadania w imieniu miasta. Myślę, że ta impreza już na stałe wpisała się w kalendarz imprez miejskich i szczecinianie chętnie ją odwiedzają, tym bardziej, że jest to taki, myślę, miły czas, który można tutaj spędzić.
Podczas pikniku swoją aktywność prezentowało ponad 140 organizacji. Ich koordynacją zajmuje się Sektor Trzeci. Inicjatywa działa przy wsparciu Urzędu Miasta. Sektor Trzeci pomaga osobom, które przykładowo chcą założyć stowarzyszenie czy inną organizację niosącą pomoc.
Czyli oferujemy szkolenia, warsztaty, doradztwo, konsultacje z prawnikiem, z księgowym, coachingi, cały wachlarz działań, które ułatwiają działanie tym ludziom, którzy chcą realizować się po godzinach pracy, czy też pracując w organizacjach pozarządowych.
Tym sposobem udało się zapełnić niemal całą niszę w Szczecinie. Większość grup społecznych ma już stowarzyszenie czy organizację, która reprezentuje jego interesy, na przykład Zrzeszenie Działkowców.
Dzisiaj przede wszystkim prezentujemy dorobek rodzinnego ogrodu działkowego imieniem Mieszka I w Szczecinie, ale zarazem informujemy wszystkich chętnych, gdzie można znaleźć działki, gdzie można bez problemu produkować sobie kwiaty, owoce, warzywa.
Pod platanami reklamowały się także przykładowo szkoły, grupy taneczne i wokalne, a także grupy rekonstrukcyjne, jak ta grupa wikingów.
Rozbiliśmy obóz, dziewczyny siedzą przy stole, powalczyliśmy, wystawiliśmy broń. Chcę pokazać Szczecinianom, jak właściwie wyglądało życie tutaj na Pomorzu Zachodnim, bo tutaj wikingowie też mieli swoje duże wpływy. Właśnie we wczesnym średniowieczu.
Polski Czerwony Krzyż to jedna z największych organizacji pozarządowych w Polsce. Jej działalność jest bardzo szeroka, od pomocy najuboższym do namawiania ludzi do oddawania krwi. Na to głównie zwracali uwagę reprezentanci PCK podczas pikniku pod platanami. Krwiodawstwo jest szczególnie ważne w zbliżającym się okresie wakacyjnym.
Wiadomo, jest duży okres, gdzie są wypadki, szczególnie motocyklowe, samochodowe, ale również w ruchu kolejowym, w lotnictwie. I tutaj honorowi krwiodawcy muszą spełnić wielką rolę, zabezpieczyć miasto i województwo w ten cenny lek.
Piknik pod platanami to już tradycja i niewątpliwie inicjatywa bardzo pożyteczna, a o tym, że ma poparcie wśród Szczecinian, świadczy choćby wysoka frekwencja przez całą niedzielę.